Hej, cześć, witajcie ziomeczki, ja jestem Zubi i witam was w kolejnym odcinku ze Skywarsów. Dzisiaj gramy na serwerze Jasiem C i widzimy się już na pierwszej arence. Dobra ziomeczki, jesteśmy już na pierwszej arence, tym razem tą arenkę muszę wygrać. Pamiętacie, w poprzednich odcinkach jedną, w jednym odcinku wygrałem wszystkie arenki, w następnym wygrałem chyba tylko jedną i przegrałem wszystko, całą resztę, więc ogólnie trzeba, to jest zły wynik i trzeba to po prostu zmienić, dlatego zjedzmy sobie refilkę na sam początek. Mamy tu kilka jabłeczek, butelki i trochę kobla. Od razu na wstępie chciałbym powiedzieć, że stworzyłem nowy kanał i od razu mówię, nie, tego kanału nie zamykam. Nowy kanał będzie pod yy, vlog. No ej! Ziomek. Nowy kanał będzie pod vlogi i telefon mi dzwoni teraz, serio? Oh my god. Halo? Kto mówi? Dzień dobry. Nie. No nie! Nie! A! Aha, spoko. <laughs> Dzięki. Dobrze. No. Tak, równo szesnasta. Dobra, ziomeczki, jesteśmy już na drugiej arence. No, w ostatniej arence trochę nas rozproszył telefon. Ludzie się pytają, czy nagrywam. No, jak oglądasz mój kanał, to będziesz wiedział, że tak nagrywam w tym momencie. Był to telefon od pewnych osób, którym obiecałem pozdrowienia już bardzo dawno, ale to bardzo dawno temu, razem z ziemniakami i ketchupem. Właśnie wyświetliły się ziemniaki i ketchup, więc proszę. <laughs> A teraz przejdźmy. Pierwszą osobą, którą pozdrawiam, jest Ola G, drugą jest Ola W i trzecią jest Marta G. Nie mówię nazwisk, bo nie wiem, czy mogę w sumie, dlatego powiedziałem w pierwszą literę od nazwiska, no nieważne. Pozdrowienia są, są, teraz nie będzie można się przyczepić, że nie pozdrowiłem. <laughs> Tylko można powiedzieć, że pozdrowiłem, a więc strzelmy sobie teraz w kogoś tam. Yy, halo? Czy ja to widziałem? Wojtek, czy ty masz cheaty? Czy ja dobrze widzę? Dobra, zjedzmy sobie refilka. Nie jestem cheaterem, jesteś. <laughs> Tam się cheaty kłócą. Dobra, ile jest osób na ręce? Mało, strasznie mało. <clears throat> Gardło mi trochę boli. Postrzelajmy sobie troszeczkę. Hopsa. On się tam kryje. <clears throat> Dzięki Norbert za powodzonka, dzięki wielkie. Kurde, ziomek, wychyl się, dobra, dostanie. Dobra, jednak nie ma cheatów, odpycha się, teraz to tego upolujmy. Powinien dostać, halo. Dostał? Dostał. Jest. Polski Maniak uczy się latać dzięki, dzięki mnie, więc jest dobrze, bardzo dobrze. W tym odcinku chciałbym, znaczy już <laughs> Pisz, piszcie sobie, please.
Nie wpiszę sobie. Mam jeszcze jedną strzałę, co, co czyni mnie z słabej pozycji strasznie. <laughs> Tak, nagrywam, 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 nie będę pisał tego. To nie opłaca, czekajcie, niech ja teraz tak, i teraz tak, i tak. Serio, nie doleciało, nie mam już strzał. Potrzebuję strzałów. Żeby się dostać na inną rękę. Sypnąłem. On mnie zniszczy, ja to wiem. Kurde. Nie ma to jakiegokolwiek sensu. Nagrywasz, please, odpowiedz. No odpowiadam ci na... Wiedziałem. Ja wiedziałem wszystko. Kurczę, muszę się zabudować. Nie wiem, patrzcie, mam takiego buga teraz ostatnio, że jak na przykład... Czekajcie, pokażę wam to bez tego, wyrzućmy to. Gdzie jest ręka? Jak wchodzę w ścianę, to ta ręka znika i znika tak każdy item. I ja nie wiem, co się dzieje. Jeśli ktoś wie, co to za... Może mi napisać, co to za błąd? Skąd ja zdobyłem strzały? Nie wiem skąd, ale no dziękuję, jeśli ktoś mi jakoś podrzucił te strzały. Dobra, ja muszę do to... Dobra, ziomeczki, jesteśmy już na trzeciej, ostatniej arence w tym odcinku. Niestety tą arenkę muszę ugrać i tamte arenki trochę się mi... Ile itemków, lol. Tamte arenki się mi odzywałem, ponieważ musiałem co chwilę wy... tak jakby wyciszać, dlatego było dużo cięć i tak dalej, ale może nie wrzucę tamtej arenki po prostu całej, tylko jako, ją jakoś skrócę, a to już będzie normalnie. Yy, ostatnio po prostu chciałbym zacząć nagrywać tak, że nie robię aż tylu masy cięć, tylko po prostu nagrywam tak, że yy, po prostu mówię cały czas podczas odcinka jakieś tematy i mam zajebiste itemy właśnie, wow, czemu łuk? Yy, nie mam łuku, kurczę, to, to źle, to naprawdę źle. Załóżmy sobie to, czy ja mam jakieś spodnie? Nie mam spodni. Ja czy ja miałem spodnie tak tu, buty, nie mam lepszych. Czekajcie, co jest lepsze? To mam pięć, a tym? O, to jest lepsze jednak, dobra. Mm, dobra, nieważne, teraz musimy się skupić na tym, że znaleźć przeciwnika z miejsca, tylko jeszcze to, bo tego nie chcę. To sobie mogę powiesić pajęczynkę, że elegancko nam to umilała wieczorek. <clears throat> No i będzie spoko. Mam nadzieję, że sub subniecie ten kanał z vlogami. Byłoby naprawdę miło, jeśli byście wzięli link, po prostu subnęli. Link jest w opisie, dlatego zapraszam was bardzo, ale to bardzo serdecznie na ten kanał. To będą vlogi. Już premiera jest już niedługo. Jeszcze myślałem, że piątego dziesiątego października, ale może być wcześniej. Dlatego warto wchodzić. Na razie tam będzie chyba tylko jeden filmik. Wrzucę. On to będzie taki po prostu jakiś taki sobie trailerek, po prostu będzie leciał, dlatego nic tam specjalnego na razie nie ma. Ten trailerek potem zostanie tak usunięty, będzie on tylko na czas taki, dopóki nie wymyślę, co tam mógłbym wstawić lepszego. A więc idziemy teraz do przeciwnika, musimy zrobić serdeczne kolana Minari. Czy jeszcze troszeczkę im brakuje, żeby do niego dojść? Jeszcze troszeczkę, no i próbuje mnie zepchnąć, to niedobrze. On chciał mnie zepchnąć, to niedobrze, to naprawdę źle. Ja już wejdę sobie do góry.
I zróbmy takie coś kolanami na ryj, dzięki ziomek. I co miał ciekawego? Jakieś poisona miał. Nic, nic innego nie miał. Fuck, czy miał tu coś lepszego? Serio, on tylko wszystko tylko tyle miał? Coś jeszcze, coś przegapiłem. <laughs> Serio? A, to słabo. Kurde, druga osoba nie miała łuku. Co nie czyni to, że jest fajnie. A mam pełno strzał, masę strzał. To jest sobie refilka. Musimy najeść przed ostateczną walką z wrogiem. Dlatego obudujmy się to jakoś i po prostu wejdźmy trochę wyżej. Bo nie będę tak na dole sobie siedział i kąpił. No tam jest typ, on we mnie strzela, tak? Dobra, to ja się tu z dwóch stron mnie strzelają. Tak, dobra, ominiemy tę strzałę stąd. I hop. Ech. Nie! Nie! Nie, no jestem kretynem.